Polityki.
Republikanie, proszę bardzo.
Stwierdził pan wczoraj w wywiadzie, że e, bardzo pan ceni panią Hannę Gronkiewicz-Waltz, że nie przyłoży pan ręki do referendum w sprawie odwołania jej oraz że e, nie widzi pan po, potrzeby zmiany. Czy e, naprawdę pan sądzi, że sześć miliardów długu Warszawy przy dochodach rzędu trzynastu miliardów, że nad, z bardzo, bardzo rozrośnięta administracja publiczna oraz złe inwestycje miasta nie są wystarczającymi powodami, dla których należałoby odwołać panią prezydent?
Jest kilka powodów, dla których nie będę angażował się w kampanię przeciwko Hannie Gronkiewicz-Waltz. Po pierwsze, broniłem ją wtedy, kiedy byłem politykiem Platformy. To, że zmieniłem, nie tyle zmieniłem legitymację partyjną, co że stałem się politykiem niezależnym, to nie jest powód do tego, żebym zapominał o dawnych lojalnościach. Hanna Gronkiewicz-Waltz, poza tym w tych wszystkich sporach, takich sporach sumienia, sporach o wolność sumienia w Platformie, zawsze stała po tej samej stronie co ja. Mam pewien dług wdzięczności wobec niej i w przeciwieństwie do wielu innych polityków uważam, że w polityce coś takiego jak lojalność, coś takiego jak zobowiązanie, jak wdzięczność jest ważne. I trzecia, najważniejsza, najważniejszy powód. Wiecie, za co krytykowałem Donalda Tuska? Za brak śmiałych reform, za brak zdecydowanych, dalekosiężnych działań. Otóż zapewne, mówię zapewne, bo nie jestem mieszkańcem Warszawy, zapewne do polityki Hanny Gronkiewicz-Waltz można mieć wiele zastrzeżeń, jeżeli chodzi o takie bieżące funkcjonowanie miasta, chociaż wszyscy twierdzą, że główny problem to słaba komunikacja z y, mieszkańcami. Ale Hanna Gronkiewicz-Waltz miała w sobie tę odwagę, której nie miał Donald Tusk. Podjęcia całego szeregu e, takich strategicznych inwestycji na czele z budową drugiej linii metra. Jestem przekonany, że za dziesięć czy piętnaście lat, kiedy już ustaną te e, dokuczliwe, codzienne e, trudności związane z tymi inwestycjami, to ona będzie oceniana jako dobry prezydent.